Wiem, że każdy was o to męczy, ale zostawcie subskrypcję. A jeżeli już to zrobiliście, kliknijcie w ten dzwoneczek obok i kliknijcie w ten mały kwadracik, żeby być powiadomiony o każdym moim dodanym filmiku. Tak więc zapraszam na odcinek. Siemanko ziomeczki, z tej strony Dominx i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj, tak samo jak w poprzednim odcinku, chciałbym już skończyć, skończyć ten nasz stateczek, który jest właśnie tam, za tą wysepką. I pomiędzy odcinkami pozbierałem trochę drewna, które jest tutaj. No, mamy tutaj dwa, cztery, pięć staków i dwanaście. Na pewno się nam przyda. Wezmę wszystko. Płotki, ziemia, żeby się podsadzić. A co zbędne sobie odłożę. To odłożę, to odłożę i to też. No, teraz mogę iść. Mam nadzieję, że dzisiaj już większość zbudujemy tego statku, a może nawet tam się uda go skończyć już całkowicie. No, tej farma. Wszystko nie urosło. Niektóre rzeczy sobie... Albo, albo dobra, wezmę sobie ze sobą. Nie będę, nie będę zostawiał, bo to nie ma sensu. Mm. Okej, jeszcze sobie trochę przerobię. No, już. To sobie zamienię. Kilof nie będzie potrzebny. No i dobra. Eee, zamienię sobie. O tak. Jak to miało iść? Tutaj musi iść takie coś. Tutaj też. Długość tego statku ma dwanaście, nie licząc tego tutaj. Co liczymy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. A, jeśli wyjdę. No nie będzie aż taki krótki. Kurde, nie mam ziemi tutaj. A, idź na samo dno. I tutaj wyjdziemy. Okej. Yy, wszystko tutaj mam. Tak. Sobie, albo nie. Tutaj na, na końcu muszę tą wodę usunąć. Yy, tutaj też musi iść dwanaście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobrze jest? Tak, jest wszystko dobrze. Tak, to jest ziemią, żebym mógł wyjść z tym. I tutaj, tutaj będą, powinno być tak te bloki. Jak się nie mylę. Hmm. Jeszcze sobie zerknę tutaj, jak to idzie. Aha, czyli dobrze, tutaj idzie tak jak teraz i to będzie płotkami wzięte. Płotki mam trochę, niedużo. dziewiętnaście tylko. Albo nie, płotki wezmę na koniec, bo potem będzie, będzie, będzie mi się źle się przemieszczać. Udać sobie płotki, już poustawiam. Okej. No i tyle. No i tutaj musimy o tej to pociągnąć dalej. Tutaj wezmę ziemię. Ajdź, czemu mi tak lagowało? Nie rozumiem. Okej. No i budujemy ładnie pomalutku. Noż kurde. Tutaj. Zmienię sobie siekierkę. No zamienię. Mm, no i to też skasuję. I tutaj. O, zrobimy tak. Mm, deski. Pyk, pyk, pyk. No i super. Potem muszę to wszystko ładnie wyłożyć ziemią. Ale to chyba nie powinno mi tak dużo yy, czasu zająć. Akurat tylko jak, jak to będę, jak, jak to będę ziemią pokrywał, to nie będę nagrywał. Po prostu zrobię cięcie, a wam pokażę efekt końcowy. Bo fajnie, gdybyśmy go sk- skończyli dzisiaj. Okej, sobie wyjdę. I tutaj, ojejku. Aj, nie tam, no. Nienawidzę budować pod wodą. No i super. Już za niedużo mi zostało.
Jeszcze kawałek. O, prawie koniec. Tutaj tego. Jeszcze tamto mi zostało. Gdzie to jest? Tutaj. Ojej. Chyba nie... Okej. Mm. I tutaj jak to możemy zrobić? Ale jeszcze na drugiej stronie. Pokryję tak te, tymi pniakami. To jest tutaj. Okej. Jak to my tutaj mamy zrobić? Właściwie to nie wiem. O, chyba wiem już, jak to zrobimy. Po prostu tutaj. O, jak się kończy to... O, po prostu robimy ścianę. Będzie taki mini taki domek. Mm, tutaj ładnie pokryję. Okej. Aha, pod ziemią jest jaskinia. Mm, i jak tutaj mamy? Mam nadzieję, że to będzie symetrycznie. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Nie bardzo. Elektrycznie. Chociaż? Nie, dobrze jest. Myślałem, żeby zrobić wejście takie podwójne, ale może być takie pojedyncze. Okej. Hmm, tutaj może wsadzimy okna, żeby było ładniej. O, takie podwójne. Super, tutaj też. No i super. Tutaj potem będę musiał to pokryć ziemią. Zobaczymy, jak to się będzie miało do rzeczy. Jeżeli tutaj to pokryję. Tutaj. No właściwie tutaj nie wiem, czy coś będzie, czy coś tutaj mogę zrobić taki pod, pod tym pokładem, pod statkiem. Mm, to się później ogarnie. I teraz musimy zrobić ten dziób. To jest najgorsze. Nie wiem za bardzo, jak się za, za to zabrać. O.
No, spróbujemy. Tak. A cię tutaj. O, dobra, tu. I tak, tutaj dwa. E, tutaj. Ejdź. I tak. Okej, jak to będzie wyglądać? Hmm. Jak to dalej będzie szło? Aha, okej. Mm. Może zrobimy tutaj, zobaczę jak to będzie. Jak to będzie wyglądać, jak zrobimy takie, wiecie. Żeby to szło taką jakby strzałka. Żeby tak wychodziło. Jak to będzie ewentualnie wyglądać? Mhm, okej. Znowu nie mogę wyjść. No chyba tak też może być. Tylko to muszę jakoś tak do góry podnieść. Mm, jak to będzie wyglądać? Sobie jeszcze zerknę tutaj. Nie wiem, podnosić tutaj trochę? Nie no, musimy podnieść trochę tutaj do góry. W końcu to jest taki ten dziób. I on musi być wyżej. Okej. Okay. No nie tu. Skasuj to. Mm, a tutaj pod spodem muszę to skasować. Bo musi iść tak jakby wyżej. Mam pochodnie sobie oświetlę. Będzie bardzo ciekawe, jeżeli mi się tutaj potwory spawnują. Buduję sobie taką platformę. Tutaj. Ja myślę, żeby tutaj dać jeszcze wyżej trochę. Tak, to skasujemy. Kurde, spadłem. No, wyjdź stąd. Yy, jeszcze może trochę wyżej. Je, tutaj tak. Nie no, co ja robię?
Jeszcze nie wiem, co robię, jakoś mi się przyciski mi się mylą. I nie, to dalej pójdzie. Tutaj może to skasujemy. O, i właśnie tam teraz. Robimy tak, takie coś. O. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, mogę powiedzieć, że to wygląda aż tak źle, tylko tutaj muszę trochę poprawić. No, powinno być dobrze. W każdym razie mi się tak wydaje. Kurde, jakie coś się zrobiło. Głębokie to jest, ojejku. Da się jakoś tego usunąć? Mhm. Okej, to muszę skasować i to. No, też się powinno zrobić wieczne źródełko, a nie wiem, dlaczego się nie robi. Mm. Tutaj skasuję. No, też powinno się zrobić wieczne źródełko. Powinno się to wyrównać. Takie głupie wagi. Hmm. Chyba, że przyniosę wiadro. I tutaj to jakoś wyrównam, ale to później, nie teraz. Tutaj musimy się tym zająć. Jak na razie. Tutaj tak. Okej. Jeszcze więcej desek. Okej. Tak, tutaj musimy do tych wziąć tupniaków. Jak to będzie wyglądać? Chyba powinno dobrze być to wszystko. Hmm, właśnie tak to będzie. Tak, tak. No, tutaj takie coś już zrobimy.
Powinno być dobrze, mi się wydaje. Jak on wygląda z przodu? No tak z boku. No może, może być, nie jest zły. Nawet ładny. Okej. I tutaj nam zostało tylko pozbyć się praktycznie wody. Tak więc ja zrobię cięcie i zaraz was wracam, gdy już się pozbędę całej wody stąd. Tak więc widzimy się po cięciu. No, witam was po cięciu. Widzicie, tutaj wszędzie opróżniłem wodę. Yy, no, po prostu wylałem ją, usunąłem ją, tutaj też jej nie ma. Sobie skasuję. I jeszcze sprawdziłem trochę na tej mojej małej zagapce, jak ten tak zrobić i zrobiłem małe błędy, bo tutaj yy, te deski V I P muszą być równo właśnie z tymi pniakami, a ja robiłem o, na odwrót. Chciałem, chciałem tutaj właśnie robić ten podest, a tu trzeba właśnie tutaj na równo z deskami zacząć budować, yy, a potem tutaj płotkami ładnie ogrodzić. Tak więc za to się weźmiemy i skończymy po prostu już ten tutaj tą większość, większość statku i zakończymy odcinek. Tak więc tutaj sobie zbudujemy. Ładnie. Okej. Dobrze, że mam dużo drewna. Tutaj jednak będę mógł, mógł zrobić jakiś, nie wiem, magazyn, magazyn albo jakąś taką piwnicę. Myślałem, że się nie będzie dało, a jednak się da. Jest na, jest na tyle miejsca. Co mnie bardzo cieszy. Już praktycznie statek jest skończony. A skończymy już to budować, to zostanie nam do zrobienia tylko żagle. Żagle to już w następnym odcinku chyba skończymy. Oj, jak ja teraz stąd wyjdę? Albo po prostu ja pomiędzy odcinkami je skończę. Okej, to się podsadzę. Mm, Okej, już prawie skończyłem. I tak tutaj wygląda. Tutaj ładnie się płotkami ogrodzi. To mogę skasować. Yy, a tutaj... Mm, jak to możemy zrobić? Chyba że zrobię tak. Tak, o tak. I tu po prostu schodki zrobię, tak takie do góry. Będzie chyba najlepiej niż robić jakieś, nie wiem, drabinki.
Nie wiem, ile będzie mi ich potrzebnych. Tych schodków dwadzieścia chyba styknie, chociaż wątpię. Chociaż może. Zobaczymy, tak. Ziemia. Tutaj jest cały stack. Tak. No, coś się tutaj teksturka zbagowała. E, nie to. Nie wiem, takie coś robić. Chyba, że tutaj zrobię taki skręt. Nie wiem, one się łączą, czy nie? Nie. Ale się długo niszczy, ojejku. Chyba tak samo długo jak ręką, tak. To znaczy kilofem się szybko też niszczy. Nie. No jak my to możemy zrobić? Dobrze, na razie to skasuję i chyba walniemy na razie drabinki. Będzie najlepiej. Bardziej, bardzo nieładnie wyglądają te schodki, bo jeszcze ta zbagowana teksturka to chyba te nie pasują. Po prostu drabinka tutaj walnę i powinno być dobrze. Okej, i teraz sobie zrobimy, mam tylko jedną. Kilka tych drabinek. Czyli tylko dwie. No, trzy powinny wystarczyć, tak myślę. Mm. Tutaj. Albo jeszcze inaczej. Tu. No. Tak więc tutaj tak wygląda nasz mały stateczek. To jeszcze tylko ogrodzę go tutaj płotkami i będzie skończony. Tu mam drabinkę gdzieś. O, tutaj jest, dobra. Teraz trochę odpłyniemy, zobaczyć jak on będzie się prezentował. No, całkiem ładny jest, muszę wam powiedzieć. Tam jeszcze muszę y, wziąć wiaderko i tam usunąć tą wodę, która się tam zbagowała, bo bardzo nieładnie to wygląda. No tak, więc prawie skończyliśmy ten stateczek, to skończymy odcineczek. Więc mam nadzieję, że odcinek oraz statek wam się podobają. To jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie. Wbijajcie na moją stronę na Facebooku. No i mam nadzieję, że wszyscy spotkamy się w kolejnym materiale. Także siemanko, cześć i na razie. Nara.
Where are you now?
Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me.